Cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, wstaję dzisiaj rano, wchodzę na YouTube'a, a tam informacja. Akademia Gry właśnie skończyła jeden roczek. Bardzo, bardzo, bardzo miło. Słuchajcie, także jakby nie patrzył, Akademia Gry ma dzisiaj pierwsze swoje urodziny. Bardzo Wam w tym momencie wszystkim serdecznie dziękuję. Nie spodziewałem się, że to przeleci tak szybciutko. Jestem przeszczęśliwym człowiekiem, choć jeszcze zaspanym. No powiem Wam, że cyfry, muszę się z Wami tym podzielić, cyfry robią imponujące wrażenie. Do tej pory przez rok czasu Akademię Gry odwiedziło 49 443 osoby. Nieprawdopodobna sprawa. Naprawdę ja jestem w totalnym szoku. Prawie 50 tysięcy ludzi, a nad zasięgami można by oczywiście zdecydowanie popracować. Ja wybrałem tą opcję troszeczkę inną, po prostu wiem, że dajecie mi taki feedback przynajmniej, że produkty, które Wam dostarczam, są genialne i polecacie znajomym, kolegom, koleżankom. Tych ludzi jest coraz więcej, coraz mniej ludzi dorabia bukmachera, z czego się mega, mega, mega cieszę. Naprawdę bardzo Wam wszystkim dziękuję. Wczoraj odebrałem telefon z Anglii, z Francji, z Niemiec. Ludzie się cieszą, dostają te nowe schematy, są podjarani, piszą mi, że wreszcie zaczęli wygrywać, wreszcie tych zielonych jest więcej niż słuchajcie, tych czerwonych. Dostaję od Was mega dużo rekomendacji. Bardzo Wam wszystkim za to serdecznie dziękuję. Postaram się, żeby tych petard tak zwanych było jeszcze więcej. Na stronie akademiagry.pl stworzyłem taką zakładkę rekomendacji. Jak czas pozwoli, to ja w tym jeszcze tygodniu powrzucam te maile od Was, te kupony wygrane i tak dalej, i tak dalej, żeby naprawdę ci, którzy jeszcze nadal nie wierzą, bo są oczywiście też tacy, którzy nadal dalej nie wierzą, nadal liczą yieldy, statystyki i tak dalej, są, że tak powiem, na etapie roku pewnie 2005. Oni nadal niestety dorabiają bukmachera, nadal nie wiedzą, co grać, jak grać, gdzie grać, nadal się motają. Szkoda mi tych ludzi, bo oni generalnie na coś nowego reagują agresywnie, sami widzicie nieraz pod komentarzami, ktoś nawet nie sprawdzi, ktoś nawet nie spyta, ktoś się nawet nie pochyli nad czymś. Od razu, jak tylko ktoś z Was z Akademii powie, że wygrał, wrzuca swój kupon, czy cieszy się z wygranej, oni za chwileczkę atakują, mówią, że to jest wszystko badziewie, że nieważne, że to trzeba grać tak jak cały świat, że trzeba liczyć yieldy, że trzeba być transparentnym. Słuchajcie, no rok 2005, naprawdę, no ludzie są na etapie roku 2005, Nadal stoją pod tablicą, nadal zastanawiają się, czy wygra Chelsea, czy wygra Leicester. Zobaczcie, nauczyłem się nawet, ktoś mi zwrócił uwagę, że zamiast Leicester powinienem mówić Leicester. Dobra, pomału się uczę. Słuchajcie, to jest nieważne. Najważniejsze, że wygrywamy kasę. Najważniejsze jest ten banan u was na buziaku. To mnie strasznie jara, to mnie cieszy. Postaram się teraz stronę techniczną dopracować, że tak powiem, na maksa. Już te mailingi ogarnąłem, już jest automat, już jest to wszystko na profesjonalnej platformie, także teraz już mam nadzieję nie będzie żadnych opóźnień, nie będzie już absolutnie tekstów pod tytułem ktoś tam czegoś nie dostał. Mam nadzieję, że to w ciągu najbliższych 2-3 dni będzie już wszystko ogarnięte przez właściwą osobę, która się tym zajmuje i wszystko będzie śmigało, a my skupimy się na tym, żeby wygrywać kolejną kasę. Wiecie co, wczoraj tak sobie też pomyślałem, że bukmacherka to jest pewnego rodzaju orka. W ostatnim mailingu mówiłem wam o pewnym nowym schemacie i powiem wam, że to jest naprawdę, mówię teraz o tym ostatnim schemacie, o tym punkcie trzecim, że naprawdę przedwczoraj tak przysiadłem, tak zacząłem sobie te mecze wybierać, grać i to faktycznie 3 mecze puszczam z kursami tam załóżmy 2,50, 3 kupony, 2 wchodzą, 1 nie wchodzi. I to mniej więcej na tej zasadzie cały czas ta orka, jak ja to nazwałem, na ten schemat polega, że grasz na przykład 10 spotkań, 7-8 ci wchodzi, jesteś do przodu, ale coś niestety zawsze nie wchodzi, więc no to jest taka grzebanina. Jak ktoś ma czas, można się w to bawić. Wyniki są naprawdę fajne, jak się do tego przyłożycie, zobaczycie, że wyniki są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne. Już nie będę wklejał tych kuponów swoich, pokazywał wam co i jak. Postaram się to wszystko wysyłać w mailingu, tak żeby nie było tego jednak publicznie za dużo, bo sami widzicie, że nieraz publicznie nie warto czegoś pokazywać, bo ludzie nadal tego nie rozumieją i niech sobie nie rozumieją, niech sobie tkwią w tych swoich statystykach i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, pierwszy rok za nami. Mam nadzieję, że dotrwamy przynajmniej do 10-15 lat tej akademii. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. A dlaczego tylko 10-15 lat? Ktoś spyta, a dlaczego nie więcej? No powiem wam szczerze, myślę, że za 10-15 lat to już nie będzie firm bukmacherskich w Polsce. Wiem, że się teraz część ludzi śmieje, bo oni zarabiają na marżach, ale powiem wam, że wydaje mi się, że tych ludzi jest coraz więcej, wygrane są coraz większe. Wczoraj usłyszałem przez telefon, już ktoś ma limity. Słuchajcie, także myślę, że to się będzie tylko i wyłącznie rozwijało, że Nadal ci ludzie, ta grupa ludzi, która w nic nie wierzy, oni pomału zmienią swoje myślenie, bo po prostu ciekawość ich zeżre, tak? Bo ileż razy można mówić, że coś jest do bani, coś nie działa, coś nie ten, a widzą co chwilę wygrane kupony, co chwilę wpisują się nowi ludzie, cieszą się z wygranych kuponów. Także myślę, że ich ta ciekawość zeżre i w pewnym momencie spróbują. Słuchajcie, z okazji tych pierwszych urodzin, co mogę zrobić? No wymyśliłem tak na szybko, absolutnie na szybko. Każdy, kto w tym miesiącu dołączył do Akademii, nie ten, co dołączy dzisiaj, jutro i tak dalej. Ci oczywiście też. Ustalmy, że od 1 września do końca września każdy, kto dołączył do Akademii, dostanie podwojenie. Więc jeśli kupił na przykład tajny mailing na miesiąc, dostanie zamiast miesiąca 2 miesiące. Jeśli dołączył przez serwis Patronite na miesiąc do grupy Top Secret, dostanie 2 miesiące. I tak dalej, i tak dalej. Wszystko analogicznie z każdą ofertą. Mam nadzieję, że to Wam się spodoba, że dostaniecie 2 razy więcej tego niż za co żeście zapłacili. Poza tym mam takie wrażenie wczoraj, jak wysyłałem na ofertę OnePass do ludzi te wszystkie wędki, schematy, tajne mailingi. Słuchajcie, ja nieskromnie powiem, naprawdę nieskromnie i teraz sobie myślę, że ten OnePass Premium to jest absolutnie najlepsza inwestycja, jaka tylko może być. Kosztuje mega grosze w porównaniu do tego, co dostaje człowiek. Człowiek staje się absolutnie samodzielnym graczem. Ja jeszcze, tak jak mówiłem, chodzą mi po głowie pewne warsztaty, muszę to jeszcze jakoś ogarnąć od strony technicznej. Jeśli ktoś z Was się zna na Zoomach, nie Zoomach, dajcie znać na info@akademiagry.pl. Ja w tym raczkuję, mnie pasjonuje dalej wyszukiwanie nowych schematów, wędek i tak dalej, ale ta strona techniczna u mnie leży. Póki co informatyka na stałe nie mam, więc się trochę z tym motam i trochę to wszystko tak, że tak powiem, dłużej trwa niż powinno normalnie. Słuchajcie, bardzo duża grupa ludzi pyta mnie też o sklep internetowy. Ja swego czasu w zeszłym roku oferowałem takie szkolenie na sklep internetowy. Kosztowało one 1500, zebrało się kilkadziesiąt osób. Powiem Wam uczciwie, że zaskoczyła mnie jedna rzecz w tym szkoleniu, bo wydawało mi się, że jest naprawdę bardzo przystępnie przekazane. Bez większych problemów ci ludzie pootwierali sobie sklepy i powiem Wam teraz tak z ręką na sercu statystycznie, na 10 osób 8 nadal prowadzi te sklepy.
6 osobom idzie bardzo dobrze. Niestety dwie osoby odpadły zupełnie, to okazało się, że to nie jest kompletnie dla nich bajka. Następne dwie osoby z kolei motają się, bo liczyły na to, że to wszystko stanie się bardzo szybko i to, o czym ja cały czas piszę, że i mówię, że 8-10 tysięcy zarobku na sklepie internetowym jest to absolutnie bezproblemowy temat do załatwienia. Także dla wszystkich, którzy chcieliby założyć sobie taki sklep internetowy, dostać informacje, skąd brać towar, na jakich marżach pracować, jak to wszystko generalnie kroczek po kroczku ogarnąć. Również z okazji tych pierwszych urodzin oferuję 50% rabat. Informacje będziecie mieli na dole pod tym filmem. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, jeśli komuś chodzi po głowie sklep internetowy, handel w internecie, to serdecznie zapraszam, polecam z całego serca. Towar z Chin w zeszłym roku zacząłem ściągać. Zrobiliśmy na początku, kilkadziesiąt osób zrobiło zrzutkę, słuchajcie, wjechał ten towar, ten towar został rozdysponowany pomiędzy tych klientów. Ja w tej chwili już dysponuję takimi środkami, że dzięki bankom oczywiście, no to nie jest tak, że mi te pieniądze spadają z drzewa, że co 2 tygodnie wjeżdżają bardzo fajne produkty. Mam cały czas stałych odbiorców, ci ludzie zarabiają fajne pieniążki na tych produktach, sprzedają je i u siebie w sklepie, i na różnych portalach aukcyjnych, i na różnych marketplace'ach, i na jakichś tam OLX-ach, na Morele.net, na Erli i tak dalej, i tak dalej. Tych miejsc do sprzedaży jest naprawdę sporo. Trzeba to po prostu tylko jak klocki Lego poukładać, więc jeśli interesują Was takie zarobki 8-10 tysięcy na takim sklepie co miesiąc, zapraszam serdecznie teraz do końca miesiąca, do końca września 2021 można skorzystać z 50% promocji, także naprawdę za dosłownie grosze można dostać szkolenie, którego nie ma absolutnie w żadnym innym miejscu w Polsce. Wykupiłem masę tych szkoleń, ludzie po prostu leją wodę i naprawdę aż się dziwię, że oni nadal są i tyle. Także słuchajcie, jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie chcę Wam podziękować za tą Akademię Gry, za to, że mi ufacie. To jest dla mnie po prostu szok, że jednak zaufaliście, że jednak widzicie, że ta gra na sportowo i ta gra tak jak chce bukmacher, przede wszystkim tak jak chce bukmacher, nie ma absolutnie sensu. Jak myślicie, czemu oni podają typy i w punkcie na przykład w STS-ie, jak podchodzisz do okienka, to pani mówi ci, że na przykład są typy dnia wybrane. 3 typy dnia. Słuchajcie, zadałem ostatnio pani w STS-ie tu u siebie pytanie, Ile, szanowna pani, takich typów dnia weszło w ciągu ostatnich pół, na przykład w ostatnim pół roku? Wiecie, ile ona powiedziała? Może 2, może 3 razy, panie Robercie. No to sami sobie zobaczcie. Na 180 dni oni prawie codziennie podają te mecze. Weszło 2-3 razy. Wyciągajcie wnioski, nie bądźcie naiwni, nie grajcie tak, jak oni chcą. Zaufajcie na przykład takiemu tajnemu mailingowi choćby na miesiąc. 39 zł. Słuchajcie, specjalnie jest to zrobione. Pomyślcie sobie jeszcze na koniec, choć pewnie większość z Was wie, a większość być może nie wie. Po co jest zrobiony taki tajny mailing? Żeby przekonać nieprzekonanych. Za 39 zł, z których muszę oddać 23% VAT-u i podatek, czyli zostaje pewnie z 20 zł, przekażę Ci materiały, które wywrócą do góry nogami Twoje myślenie. Gwarantuję Ci to. Na początku wyda Ci się to wszystko nieprawdopodobne. Pomyślisz sobie, co ten Robert wymyślił. Przecież to niemożliwe. Przecież gdyby tak było, to grałby tak cały świat. No nie gra tak cały świat. Właśnie nie gra tak cały świat. Ludzie nadal zgadują wyniki, ludzie nadal stoją pod tak zwaną tablicą i zastanawiają się, czy dzisiaj wygra Liverpool, czy wygra dzisiaj Chelsea, a tak naprawdę wygrywać można w zupełnie inny sposób. Mając schematy, mając różnego rodzaju, jak ja to nazywam, wędki, generalnie grając kompletnie inaczej niż chce bukmacher. A powiem Wam, że prawdziwe petardy dopiero są w trakcie tworzenia. Różnego rodzaju narzędzia wspomagające do gry na live na przykład, żebyście nie musieli ślęczeć cały czas, tak? Mówię teraz o wędce live. Żeby nie trzeba było, że tak powiem, marnować tyle czasu na zasadzie, że wchodzę, sprawdzam, czy już to jest, czy już można zagrać. Będą specjalne programy, będą specjalne skanery, które będą, że tak powiem, prawie że za Was grały. Będą Wam na tacy podawały, co trzeba zagrać w którym momencie. To wszystko jest w trakcie tworzenia. Tak jak Chińczycy zawsze mówią, moi serdeczni przyjaciele, cierpliwość, cierpliwość, cierpliwość. Bardzo Was proszę o cierpliwość, zasypujecie mnie setkami maili, setkami maili, naprawdę. Ja wchodzę codziennie, mam odpisane na wszystkie maile i nagle się okazuje, że rano mam, uwaga, 400 wiadomości. Spróbujcie kiedyś odpisać na 400 wiadomości, choćby jednym słowem tak, i zobaczycie, ile to zajmuje czasu. Dlatego wszystko, że tak powiem, zaczynam opierać na profesjonalnych narzędziach, żeby ta komunikacja z Wami była absolutnie wzorowa, bo w tej chwili wiem, że część ludzi czasami pisze, że gdzieś tam napisało maila 2-3 dni temu, nie mają odpowiedzi, wkurzają się. Ja ich rozumiem, za to ich serdecznie przepraszam, wyciągam wnioski, postaram się poprawić, postaram się, żeby ta komunikacja była naprawdę na najwyższym poziomie.
Słuchajcie, to wszystko, także raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję. 50 tysięcy ludzi odwiedziło Akademię. Słuchajcie, prawie 50 tysięcy bez 500 paru tam osób. Mistrzostwo świata. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, bardzo Was proszę, wrzućcie subskrypcję, dajcie tego palucha do góry. To mnie jeszcze bardziej będzie motywowało do tego, żeby nagrywać Wam kolejne odcinki. Będę starał się coraz więcej tych filmów nagrywać. I pamiętajcie, tak jak zawsze Was proszę, starajcie się wychwytywać pewne rzeczy między wierszami. Ja pewnych rzeczy po prostu nie mogę powiedzieć publicznie, no bo za chwileczkę bukmacher to skasuje. W następnym tajnym mailingu pokażę Wam kolejną mega fajną rzecz, której w życiu nie mogę pokazać publicznie, no bo ona by się w chwilę skończyła. Po prostu. Wszystkiego dobrego, jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za ten pierwszy rok i ciśniemy dalej, ogrywamy tych dziadów dalej i tyle. Miłego dnia Wam wszystkim życzę. Cześć, hej!